To możemy uwolnić jednego pala. Masz? Zobacz, patrz, zabijasz ich. Oni często...
To może sobie wezmę.
Oni mają pistolet. Jak coś to uważaj.
Przerwało mi cię chwilę, ale usłyszałem, że...
Oni mają piąte levele, co nie? Ale zobacz, patrz. I masz tutaj na środku klatkę, co nie?
No widzę. Oj, jeden z nich pal strefę dropnął. OP.
I możesz po prostu, wiesz, klikasz tutaj. Ja zostawię to tobie. Sobie to weź tu pierwszego. Weź miał tak sobie ten.
Kurwa, nakurwiłem mu.
O, i też ammo, kurwa, dropią często. Patrz, i zobacz, patrz, tutaj jest, żeby ten obóz zniknął. Nightwing!
No, to mój lisek go losowo zaatakował.
Dawaj go, dawaj, dawaj mi go. Też rzuciłeś, kurwa. Wiedziałem.
<laughs> No chciałem.
Byłem szybszy.
To najprawdopodobniej mój lisek go zaatakował.
O, i chodź.
Mój lisek jest agresywny wobec wszystkich.
Chodź. Tutaj, dawaj. Przychodź, przytrzymaj sobie F.
Kurwa, jak włamywacz prawdziwy.
I dostajesz go od razu.
Ej, drużyna pali jest głodna.
No to najczęściej ten, którego używasz, bo jeżeli któryś nie jest wyciągany, to on nie traci na przykład jedzenia, co nie? Tylko ten, którego wyciągasz.
Okej, już go karmię w takim razie.
No, ale w taki sposób w tych obozach jeszcze możemy możesz zgarnąć dodatkowe pale. Czasami w tych obozach są jakieś rzadsze. Jak chcesz Nightwinga, to właśnie widzę kolejnego. Nie. Spokojnie. <laughs>
Co? Co się z nim stało? Nie wiem, zionąłem jego ogniem.
Ja schowam swojego. Dobra, chowam, żeby ci nie zabił.
O kurwa, 49%. On się może wydostać.
Nie, siedzi.
O. Kolejny pol.
No, ale <laughs> ogólnie czasami wystarczy po prostu kazać twojemu polowi przez chwilę być agresywnym i on kurwa czasami jakimś zasięgowym atakiem go jebnie.
No to już się kap... Co tam wilczki idziemy szukać? Ej, tam jest jakaś szopa, kurwa.
Gdzie masz szopę, kurwa?
Tam kawałek w lewo.
Ej, jej kurwa kiedyś nie było. Jak chuj jej kurwa kiedyś nie było. Bo za tym pierwszym spadochronem w ogóle nie lecisz do przodu, tylko jesteś kurwa w miejscu. O nie! O nie!
Co się stało?
Chorego pala ma. On pięciu...
Ile?
Ile?
<laughs> 5000? Kurwa! Nie stać mnie, pierdol się.
Ej, bo ja tyle mam, jej daję.
Ja mam 300, kurwa.
Tomek.
Skąd wy macie pieniądze?
Tomek.
Co?
Dostajesz za to 5 mega sfer i takiego ten, i jak masz wtedy tego Stout Fruita, co nie, tego ten, do defensa, to teraz troszeczkę do życia.
No. Dobra, idziemy w podróż. Dawno nie było podróży.
Idziemy, w końcu też wyruszyłem w podróż, w końcu nie siedzę w bazie.
Kurwa, 5000 hajsu to ja za chuja jej kurwa nie dam. Niech się pierdoli, ty.
No nie, skąd ja miałem 5000, kurwa, to jest lepsze pytanie.
No, ja nie wiem, on 300. Najwyraźniej coś sprzedałeś.
Nie, nic nie sprzedawałem, jeszcze nie było żadnego sprzedawcy. O. Najeb im.
O.
<laughs> Kurwa. Jest to jest najgorsze.
O, co to jest?
Wodziczki tu są. O! To też jest kolejny feature, który chciałem ci pokazać. To się dobrze się znalazło.
To?
Przytrzymujesz F, przeszukujesz, to dostajesz itemy. I podczas przeszukiwania tego możesz znaleźć coś takiego, jak na czym są dogcoiny.
Miedziany klucz! Nie, miedziany klucz i pal strefa tylko.
O kurwa, tu jest Zoe! To ona tutaj jest.
Zoe? To ta z Ligi Legend.
Ona jest pierwszym bossem wieży. Taka ciekawostka. To jest typiara, która jest pierwszym bossem tej pierwszej wieży.
Mhm.
Nie wiem, czy ci to spoilerować nie chcę. A to jest Black Marketer? Nie, o, to jest właśnie ten gościu, którego za dogcoiny można ten tradować.
Aha, dobra, to nie mamy nic, dobra. Okej. Posoże Cliff Munka.
I w szczególności w nocy, bo w nocy je fajniej widać.
Jak się to klikało?
Spację. <laughs> O kurwa, jak się wystraszył. <laughs>
No bo kurwa, prawie się spierdoliłem. A gdzie ty poleciałeś w ogóle? Czemu ty jesteś tam na dole?
Gdzie ty jesteś? Idę do ciebie, wspinam się.
Wyżej. No to kurwa właśnie, ja się spierdoliłem pierwszy, ale to ty byłeś niżej.
<laughs> Ej, chodź tu, chodź tu, chodź, okej, chodź, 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 chodź.
A to mamy iść niżej, tak?
Tak, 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 bo ja chcę coś tutaj pokazać. Bo tutaj widzę jedną rzecz na mapie, którą chcę ci pokazać. Tu jest jaskinia, to tam wywalona. Ale idziemy dalej. Bo ja widziałem coś na mapie, co mi się podoba. Mówię, na tej lotni to praktycznie lecisz w dół, nie do przodu, co nie?
No ale przynajmniej powoli, no.
No, ale na tej pierwszej lotni to się średnio lata. O, wilczki!
Czas na test bojowy.
Wilczki!
<laughs> Czekaj, bo mój poks idzie je kurwa nakurwiać.
<laughs>
Hop, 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 hop.
Ej no, nie bij tego samego co ja, ty kurwo.
No ja tego drugiego poszedłem bić.
No wiem, ale mówię o tym, bo twoja żaba akurat bija tego samego co ja mimo wszystko. Przez chwilę.
Tam jest kolejny wilczek. Ale mamy chyba po wilczku, mamy?
Dobra, mam. Tak.
Mamy, dobra, to będziemy później podejść.
I
Ale one zawsze są watachą i one są w większej ilości. Są kolejne dwa tutaj obok, które się rzucają na nas. <gasps> Tomek, Tomek! Jerzyk!
No właśnie, kurwa, to zobaczyłem.
O!
No wam...
Widzisz, czemu mamy pasek? Bo to jest kolejna rzecz. Jaką są bounty hunty tak zwane?
Ale czemu ja mam walkę z bossem?
Bo tu jest bounty hunter. To jest gościu, którego zabijamy i dostaniemy z niego po prostu takie tikeciki, które dają możliwość jakby dostania fajnych rzeczy też w wiosce.
Czekaj, bo mnie wilk atakuje. Wiesz, on strzela w twojego ziutka.
Wiem. No spokojnie, on da radę sobie.
Tak? Dobra. Chodź tu, kurwo.
Ja mu biję 4 HP. O kurwa. O kurwa.
Palić się niby niczym pewnych ludzi w pewnych czasach.
A, znam takich. Ogólnie taka ciekawostka.
A mogę go do Pokebola złapać?
Właśnie chciałem ci to powiedzieć, że tak ludzi da się łapać. Szansa jest dość niska, ale da się.
To ja też chcę. O kurwa.
No szansa jest niska, co nie? Tego schowałem, tak w razie czego, żebyś nie miał problemów z łapaniem.
<laughs> Ja go chcę.
Nie wiem, ile masz boli, czy dasz radę, ale... Wiesz, szansa jest dość niska. Nie! <laughs>
<laughs> Jest! Mam człowieka! Jej! Gdzie on teraz kurwa jest?
No w boksie raczej.
A jest!
Bo generalnie to nie było na początku zamierzone, żeby móc ich łapać, ale teraz chyba coś nawet porobili, że oni mają w końcu jakieś inne statystyki, bo oni kiedyś mogli tylko i wyłącznie craftować. Ale oni teraz chyba coś pozmieniali i niektórzy nawet potrafią nieco więcej.
Czekaj, tego muszę odrzucić. Poksa. Żaby nie odrzucę nigdy. Zielony poks do zielonych poksów. Ziutek do... A żółte poksy. Ja miałem gdzieś te schronisko na żółte, chyba już tak było.
Kurwa. Mamy mało dość fragmentów.
Kurde! A z tym lisem trzeba do ziutka iść. To go biorę od razu, żeby nie było. Czy wilkiem?
Nie lisem. Nie z lisem.
Wilkiem, no. No wilkiem, kurwa, Direholem, no.
Wilkiem, no no.
Wiem, o czym mówię.
O. <laughs> Dobra, Nightwinga sobie zostawiam i Nightwing, od którego levela miał siodło do siebie na latanie? A no,
Ty, a ziutek tu chodzi, kurwa.
kurwa, właśnie, wiesz co możesz używać tego?
Kurwa.
Jeżyka, do czego możesz użyć?
Do czego?
Jeżyka możesz wziąć i nim kurwa rzucić jak granatem.
Kurwa, ty. Ale patrz, siała baba mak.
Metalowe piaksy. Jezu.
Ej, bo to jest baba, która sieje. Sieje, je.
Ale co ona ma za jakie ma umiejętności? Bo nie mogę zobaczyć.
No, ale gdzie to? Czekaj, a gdzie ja to sprawdzę właściwie w drużynie?
Czyli... No, w drużynie, jeżeli masz go w drużynie...
Sadzenie, rzemiosło, ścinanie drzew, wydobycie.
O kurwa, rzeczywiście im dali więcej!
No, sporo ma.
No mówię, kiedyś oni mieli tylko kraftowanie. Dosłownie, nic więcej. Było wszystko.
To chujowo.
Ale teraz widzę, naprawili to. <laughs> Wykorzystywanie ludzi w grze. A z Leafmoonka może zrobić SMG.
Okej. A wziąłem już tego. Ulepszyłem się do pistoletu maszynowego Lifmunka.
<laughs> Już kurwa.
Ale nie mogę, czego mi brakuje? Sztaby. Nie mam żadnych sztab.
A, dobra, właśnie sztaby zaraz zacznę robić powoli, co nie?
Dzika se wycofam, a ziutka dam tutaj. Ziutek zapierdalaj na tej farmie, kurwa.
<laughs> Ziutek rób wszystko, kurwa, co się da.
No ziutek mówię, że prawie wszystko, do nich robi wszystko. Dobra, czy ja chcę jakiegoś poksa jeszcze sobie wziąć?
Kurwa, nie ma nikogo, kto będzie pracował za mnie, kurwa, przy robieniu strzał. Czy wszyscy poszliście spać, kurwa, akurat teraz?
<laughs> Nie, żaba jak i depresso ze mną budują. Ale żaba zajebiście napierdala tym młotkiem, kocham tą żabę.
Crusher się przydaje. To nie jest, to jest kurwa pałeczka!
No dobra, nieważne, zajebiście to robi.
Ale kurwa tak macha nim, kurwa, no. I tak dupą trzęsie przy tym, zobacz.
Jeb, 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 jeb. Uga, buga, uga, buga, karabin maszynowy.
Ja idę na wycieczkę znaleźć ten.